Nie zbliżać, pan jest agresywny.
Ja ci namierzę tutaj tak staniesz.
Namierzyć.
Ja się proszę tylko.
Zrobię sobie jeszcze zdjęcie pamiątkowe.
Zrobię to na spokojnie.
Posuń się.
Nic nie wyjadę, ani nie będę tego. Nie strasz. Nie zabronisz mi wystawić.
Dzień dobry, co się stało?
No skoczył na maskę.
No, znaczy pan nie chce przepuszczać samochodu, żeby tam
Dobrze.
Że na parkusa.
zaparkować.
Skoczył na maskę, to są świadkowie.
Tak, ten pan na mnie najeżdżał samochodem, no to jak miałem nie dać sobie połamać nóg?
On na mnie zaparkował?
Wjechał na mnie samochodem, proszę pana. Jak pan się nie wie pan co robić, to niech pan najlepiej zadzwoni po policję, bo ten pan mnie potrącił na chodniku.
Państwo.
Nic cię nie potrącił na chodniku.
Momencik, momencik, momencik.
Spokojnie, spokojnie.
Lepiej dobra, teraz tak, posłuchamy pana. Pan podejdzie ze mną.
No.
A, podejdzie z panem. Co to się stało?
<laughs> Proszę pana, stałem na chodniku i ten człowiek na mnie najechał samochodem. Cofnąłem się, najechał ponownie. Cofnąłem się, najechał ponownie, zaczął na mnie jechać tak, trochę czuję pod kolanem, że postanowiłem, żeby, nie wiem czy zdążę przed nim uciec czy coś, to...
Pan poczeka teraz, tak?
No.
Dobra.
To pan przeparkuje gdzieś na parking, bo ja sobie tu będę stał.
Dobrze. Pan puści pana sobie tutaj, bo przyjedzie.
No po czym mam go puścić? Po chodniku?
Przyjedzie, wtedy przyjedzie policja i wtedy nie można jeździć.
Można jeździć po chodniku?
Nie, nie można jeździć.
Można jeździć po chodniku? No to niech wyjedzie tędy i pojedzie na parking.
Dużo, przepraszam, mam pana.